No siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Sorry, taka regularność spada w ostatnim czasie, no ale wakacje trochę miałem, wiecie, takie wypalenie trochę z tym YouTube'em, ale po ostatnich wydarzeniach myślałem, że nagram też jednak film o swojej, znaczy film ze swoją opinią o transferze, no ostatnim wielkim, dużym w tym czasie, ostatnim też, Robert Lewandowski do Barcelony. Pierwszy Polak w historii Barcelony. No, to lecimy, nie? Ja wam powiem tak. Ja nie liczę, ja nie, ja serio byłem serio sceptyczny do tego, że Barca tego Lewego ściągnie. Po pierwsze, Bayern, no Bayern to raczej nie sprzedaje swoich graczy. A jeśli nie, to nie za małą kasę. Po drugie, Barca jednak ma jakieś tam problemy finansowe. Tak, wiem, bo teraz nie mają, bo sprzedali prawa telewizyjne na 25 lat. Wziąłem film Footbreaka o Barcelonie, w tam hajs na Lewego, więc sobie polecam zobaczyć, bo gościu tam ciekawie mówi. I wiele się można dowiedzieć. No. No i trzecie to, że no Lewy raczej nie chciałby grać w Hiszpanii. Czy jego marzenie może była gra w Hiszpanii, ale bardziej w Realu się mówiło, że on chce w Realu grać, to jego marzenie. Najpierw kiedyś zdjęcia z młodości miał chyba na pływaniu, był czy tam na jeziorze, miał ręcznik z Realem i takie coś mówili, że wszyscy do Realu trafi, no ale Real go, no, czy Real go chciał, ale Bayern nie chciał puścić. Więc no, do Bayernu, czy do Realu nigdy nie trafił, ale teraz trafia do Barcy. Jak dla mnie to, no oczywiście dla Barcy to dobry ruch. W dwie strony. I też trochę ryzykowny, bo może dać wiele bramek, no i marketingowo się sprzeda, nie będą taki. Już podobno w Katalonii w sklepikach Barcy już sprzedają koszulki z napisem Lewandowski z dziewiątką, choć jeszcze no nie trafiło one oficjalnie do sprzedaży, to już sprzedają, więc no już wiecie, że to może być hit marketingowy i dużo na tym zarobią. Ale też jest to jednak problem może być z nim, że wam teraz chwilą mówiłem, to jest zmiana ligi. Bundesliga to, znaczy La Liga to nie jest Bundesliga. Wiele może tak mówić, bo oprócz Realu, Barcy, może Atletico, Sewilli i tam, nie wiem, może Realu, Betis, Realu Sociedad, tam Villarrealu, reszta są takie ogórki, gdzie mogą może im bramki strzelać. Ale nie no.
Villarreal pokazał w ostatniej edycji Ligi Mistrzów Villarreal, gdzie wygrał z Bayernem Lewandowskiego właśnie i jeszcze w 1/8 z Liverpool, nie, 1/8 z Juventusem. Z Liverpoolem przegrał może w meczu 5-2, ale u siebie prowadzili 2-0 w drugim meczu. Mieli szansę na comeback, więc no nie można powiedzieć, że Lewy zaraz w każdym meczu będzie strzelał gola. Choć też może tak być, ale to jest trochę ryzykowny transfer. No. Dla Barcy oczywiście super ruch. I Lewe może dać to w przyszłości bardzo dużo. Bo jednak nie można się oszukiwać. La Liga jest bardziej, znaczy La Liga jest bardziej medialną ligą niż Bundesliga. I Bundesliga obchodzi trochę tak, w większości tylko Niemców, Polaków, nie może kibiców Borussii, Bayernu i tam innych kibiców za granicą ich interesuje. A gdy grał w Premier League, takie wyniki osiągać, to jakby, nie wiem, 41 goli na sezon w Premier League, no to już by złotą piłkę dostał, na pewno. A skoro jest taka mała medialna liga, to raczej nie dostał. Więc jeśli takie wyniki, takie 41 goli w sezonie walnie w Barcelonie, to no, może mu to dać wiele w lidze, w złotą piłkę. Jeszcze Liga Mistrzów pomoże Barcy, bo Barca robi też transfery dobre w ostatnim czasie, które mi no przypominają ostatnie lato PSG. Ja też się boję, że może to nie wypalić. No ściągnęli Kessiego. No Kessie jak Kessie, no. W 2020, 2021 był dobry. Poprzedni sezon, choć miał mistrza, to raczej był jego sezon średni. Christensen, no nie wiem, po chuj oni go ściągnęli. Nawet większość kibiców czeskich pisała opinię, jak ja czytałem, to mówili, że to super, że odchodzi, że typ to wiesz, taki Maguire, trochę, że nie aż taki jak prawdziwy Maguire, że no dwa takie maniany, ale też popełnia błędy i przed dużymi meczami go boli brzuch, więc no, może być nim ciekawie. I no, Dembele przedłużyli, jak dla mnie trochę niezrozumiała decyzja. Tak, Dembele ściągnęli w 2018 roku i dopiero po pięciu kurwa latach odpalił gościu i teraz wszyscy, jaki to Dembele, jest super gracz, przedłużaj, przedłużaj, przedłużaj. A on nie chciał, myślał, że mu więcej takie PSG czy Chelsea coś się mówiło, ale rozumiał, że kurna nikt go nie chce i wrócił do Barcy, godzić na te mniejsze, gorsze warunki, znaczy mniejszą tam pensję i wrócił z podkulonym ogonem i dostał lekcję życia, że lepiej nie kozak, bo może się na ciebie źle skończyć. No i na niego się skończyło w sumie, bo nie poszedł nigdzie indziej i zarabia mniejszy hajs niż wcześniej.
Rafinha. No Rafinha to tam taki no dobry gracz w Premier League, no ale czy on to bardzo pasuje? Taki trochę przyhypowany jak dla mnie, ten Rafinha. I na pewno dla mnie nie kosztuje 50 milionów. Czy tam 60, czy tam 70, czy mówi, czy tam się bonusy policzy, to 70 milionów może wyjść chyba, jeśli dobrze pamiętam. Nie, to jest już tak duże przepłacenie za niego. No i czas, no i Lewy przeczas na Lewego, tu już mówiłem o tym, marketingowo i piłkarsko może być dobry transfer, ale piłkarsko również może być też zły. To zależy, co może, co będzie, jak będzie grał. To też był Jovic, który w Bundeslidze we Frankfurcie na przykład 5 goli w jednym meczu strzelił Jovic. Chyba z Fortuną Düsseldorf. Wszedł do Realu i walił kurna po 3 gole na sezon. Więc widzicie, jaka jest różnica między na przykład Bundesligą a La Liga. No, znaczy nie mówię, że z Lewym może być, będzie tak samo, no ale zawsze szansa jest. Życie jest życie. Dobra. To na tyle w tym odcinku. Będę już raczej chciał prowadzić, nagrać więcej filmów o tym, znaczy o więcej filmów teraz, od tego momentu. Kanał trochę odżył. Dobra, to tyle w tym odcinku, do zobaczenia i L. A, i napiszcie opinię, jak uważasz opinię o transferze Lewandowskiego. Czy uważacie, że będzie to raczej nie wypał, czy on na pewno, czy wypali w Barcelonie? Dobra, elo.